Witam serdecznie w Radio Merkury. Dziś zapraszam do wspólnego tańca z mocą endorfin. Dziś nauczymy się bachaty. Stajemy sobie na prostych nogach, stopy na szerokość ramion. Relaksujemy kolana, schodzimy w dół. Relaksujemy biodra, poruszamy sobie nimi troszeczkę w prawo, w lewo. Ramiona również relaksujemy. I bachata polega na tym, że robimy akcję biodra, bioder w dół, tańcząc tak zwaną ósemkę, którą już też ćwiczyliśmy wcześniej. Robimy ósemkę na prawą, na lewą nogę i unosimy, stajemy na lewej nodze i unosimy prawe biodro delikatnie w górę, akcent w górę, szybki hop. Super. I jeszcze raz. Schodzimy na prawą nogę, ósemka na prawej nodze, na lewej. Zostajemy na prawej nodze i lewa, lewe biodro idzie w górę, hop. I jeszcze raz. Ósemka na lewej, na prawej, na lewej zostaje i biodro w górę, hop. Relaksuj kolana, na prawej zostaje i lewe biodro w górę. Lewa noga, prawa noga, na lewej zostaje, prawe biodro w górę, hop. Prawa noga, lewa noga, na prawej nodze zostaje, lewe mo- biodro mocno w górę, uderzam szybko. Lewa noga, prawa noga, zostaje na lewej i wysoko biodro w górę, hop. I troszeczkę szybciej. Raz, dwa, trzy, biodro. Raz, dwa, trzy, biodro. Ręce swobodnie pracują, biodro. Raz, dwa, trzy, biodro. Dół i w górę biodro. Schodzimy delikatnie w dół i biodro. Raz, dwa, trzy, biodro. Ręce pracują. Hop. Raz, dwa. Mocno biodra. Relaksujemy jak najmocniej. Jest to bardzo sensualny taniec. Biodro. Raz, dwa, trzy. Biodro. Raz, dwa, trzy. Biodro. Mam nadzieję, że poczuliście tą latynoską, gorącą energię i da Wam ona troszeczkę ciepła na nadchodzący dzień. Do usłyszenia jutro.